Dostałeś już zaproszenie do radości? Oczywiście, że tak. Każdy z nas je ma, gdyż nieodłącznym elementem powołania do świętości jest radość. Prezentujemy cykl audycji Radość Powołania, w której zaproszeni goście, księża, ojcowie, siostry zakonne i misjonarze dzielą się doświadczeniem swojej wiary i radości. Z siostrą Samuelą, karmelitanką, mistrzynią nowicjatu w Rzeszowie, rozmawiają Adam Guzik i Dawid Piruk.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Yy, Siostro, może na początek zacznijmy od nazwy, która brzmi Zakon Sióstr Karmelitanek Bosych. Dlaczego siostry karmelitanki, dlaczego bose? Co dokładnie kryje się pod tą nazwą?
Kolebką naszego zakonu jest góra Karmel w Izraelu. Tam żyli pustelnicy, którzy od bardzo dawnych lat, jeszcze podobno przed, przed Chrystusem, naśladowali Eliasza w wierności właśnie Panu Bogu. Ten, to życie tam się bardzo długo rozwijało, natomiast zaczęło już przybierać taką konkretną formę mniej więcej od piątego wieku i w trzynastym wieku poprosili o zatwierdzenie przez Kościół tego życia, wtedy otrzymali regułę. I właśnie to wtedy mam, mamy taki początek naszego zakonu, jakby uważamy ten moment za, za nasze narodziny. Natomiast był jeszcze drugi moment, stąd ten drugi człon Bose. W szesnastym wieku święta Teresa w Awili postanowiła zreformować Karmel. To był też taki złoty wiek dla Kościoła. Wiadomo, to był też czas reformacji, więc ona bolejąc nad tym, no jakby jak Kościół cierpi, jak cierpi Chrystus w tym czasie, chciała po prostu uczynić to, co mogła, żeby jakby być bardziej blisko Kościoła, bliżej Chrystusa. A ponieważ no, w Hiszpanii to był taki złoty wiek dla zakonów, wiele zgromadzeń podejmowało wtedy taką, taki trud powrotu do korzeni. I Teresa również chciała wrócić do pierwotnej wierności, zwłaszcza jeśli chodzi o radykalizm ubóstwa, modlitwy. Właśnie chciała wybrać klauzurę, żeby jakby odciąć się od wszystkiego, co może przeszkadzać w tej modlitwie.
I wtedy właśnie zakon zyskał ten nowy człon, zakon reformowany i jesteśmy od tego momentu bose. Ale ta bosość oczywiście nie oznacza tylko tego, że chodzimy w sandałach, bo <laughs> jest to dla nas coś takiego bardzo ważnego, że mamy być po prostu blisko naszych braci i sióstr, mamy czuć ziemię, więc to nie ma być oddzielenie od świata, ale oddzielenie od światowości. I jakby nie, nie jest tak, że jest, stoimy na górze Karmel i z jej wysokości tak z litością patrzymy na wszystkich biednych, którzy się wal-, którzy ma-, męczą się jakoś, walczą o tą wierność Chrystusowi. Natomiast jakby czujemy nasze ubóstwo, to, że wszystko dostajemy od Boga, więc ta bosość nasza wyraża się w tym, że po prostu jesteśmy siostrami wśród naszych braci na tym samym poziomie i nie boimy się ubrudzić po prostu drugim człowiekiem, tym, tym co jest trudne dla tych, którzy tutaj na przykład przychodzą podzielić się czymś z nami. Naprawdę mamy być dla nich siostrami.
Czyli siostry stępające twardo po ziemi.
Tak. <laughs>
Na co dzień mało słyszy się o życiu monastycznym. Na czym ono polega? Jak się je realizuje?
Dla mnie tak w, w pigułce to jest wyjście na pustynię i, i ta zgoda na to, że jedynym moim źródłem będzie Bóg i że nic, nic, niczym nie dam się ukoić, zanim po prostu Go nie znajdę, więc rezygnuję też z tego, co na przykład jest dobre, ale co może mnie zatrzymać w tej drodze. I też to, co bardzo mnie pociąga w życiu monastycznym, to nie jest życie samotne. To jest życie we dwoje. Także mam być sam na sam z Bogiem, to ma być taka więź, która mnie dopełnia jako człowieka, po prostu w której mogę się zrealizować aż do końca. Jakby nie jestem jakąś połówką. I też jakby specyfika tego, że w życiu monastycznym nie głosimy Ewangelii, tylko po prostu mamy się nią stać. Jakby w innych zgromadzeniach czy w, w, w innych charyzmatach nasi bracia, nasze siostry mówią ludziom o Bogu, natomiast my mamy Bogu mówić o ludziach, po prostu być przy Nim i Jemu te wszystkie sprawy powierzać.
Słowo i czyn, tak jakby.
Tak.
A co jest takim wyróżnikiem charyzmatu Karmelu? Czym Karmel jakby różni się od innych zgromadzeń?
Myślę, że sercem jest taka bardzo oblubieńcza i bardzo przyjacielska więź z Jezusem. Święta Matka Teresa, patrząc na to, się, na to, co się działo, kiedy reformowała Karmel, mówiła, że Jezus ma tak mało przyjaciół, że trzeba, żeby ta garstka, która przy nim została, to byli naprawdę przyjaciele. Dlatego jakby szczególnie poleciła mniszkom modlitwę za Kościół, szczególnie też za kapłanów, za tych, którzy się przygotowują do kapłaństwa. I pisała kiedyś, że jest gotowa tysiąc razy ponieść śmierć dla zbawienia choćby jednej duszy. I wielokrotnie siostrom przypominała, że jeśli modlitwy, ofiary w Karmelu nie idą w tą stronę, to nie wypełniamy swojego powołania.
A czy mogłaby siostra nam pokrótce przybliżyć chociaż, jak wygląda taki typowy dzień w Karmelu?
Mhm. Na zewnątrz wydawałoby się, że monotonia, natomiast codziennie dostajemy nowe słowo i widzę, że rzeczywiście to czasem bardzo zmienia ten dzień. Zaczynamy tak biblijnie, jakby wieczorem <laughs> rozpoczyna się ten nowy dzień, czyli o dwudziestej pierwszej mamy godzinę czytań. Po niej udajemy się na spoczynek, tak gdzieś około godziny dwudziestej drugiej i, i wstajemy kwadrans po piątej. Więc żeby, <laughs> żeby tak w dobry, w, dobrze przeżyć poranny blok modlitwy, większość z nas jeszcze przed udaniem się do chóru leci po jakąś kawę dobrą. <laughs>
Na rozgrzewkę.
Tak, za dwadzieścia szósta zaczynamy taki duży poranny blok modlitwy.
Tak.
Najpierw jest jutrznia, potem mamy godzinę rozmyślania. W Karmelu to jest taki czas, kiedy Święta Matka właśnie mówiła nam to, że nie chodzi o to, żebyśmy dużo rozmyślały, ale dużo kochały, więc to jest takie po prostu bycie przed Panem. Po tej godzinie odmawiamy tercję z godzinki po, przedpołudniowej i mamy takie piętnaście minut bezpośredniego przygotowania się do mszy świętej. Ona jest o siódmej trzydzieści. Po mszy świętej takie tradycyjne w Karmelu dłuższe dziękczynienie. Czasami się śmiejemy, że jeśli msza jest krótka, to prawie tyle samo trwamy na dziękczynieniu. I po nim idziemy na śniadanie. Tak indywidualnie jemy i każda z nas udaje się do swoich prac. Prace są takie proste, typowo domowe.
Pranie, gotowanie, sprzątanie. Też pracujemy w ogródku, więc niektóre z nas się uczyły obsługi kosiarek. <laughs> Takie, takie proste, proste obowiązki, które też staramy się przeżywać gdzieś blisko Pana. Pracujemy w samotności i milczeniu. I ten czas pracy kończy się o dwunastej, kiedy, kiedy idziemy na godzinę południową. Po niej mamy taki krótki rachunek sumienia. Każda z nas gdzieś patrzy, czy gdzieś nie zgubiła po drodze na przykład słowa na ten dzień, jak wyglądał, jak wyglądał ten czas przed południem. A potem jest obiad. Po obiedzie mamy rekreację. To jest taki czas w Karmelu specyficzny, czyli bycie razem z siostrami, słychać nas, myślę, zwłaszcza latem tu na ulicy, radość, śmiechy. Jak się dobrze milczy, to też się dobrze później mówi, więc każda z nas stara się podzielić tym, co nosi, tym, co przeżywa. To jest taki czas, kiedy łapiemy oddech, też poznajemy siebie, więc życie w Karmelu to jest bardzo takie życie siostrzane i rodzinne, więc to jest taki czas, kiedy po prostu cieszymy się sobą. Po rekreacji o godzinie czternastej mamy godzinkę popołudniową i po niej jest do trzeciej taki czas, kiedy możemy, te, które potrzebują, mogą sobie iść na jakąś siestę, pospacerować po ogrodzie. Różaniec odmawiamy też indywidualnie, więc często siostry wtedy właśnie idą na różaniec. I od godziny trzeciej znowu jest taki czas pracy. Natomiast siostry w formacji początkowej, w nowicjacie zazwyczaj wtedy mają spotkania formacyjne, jakieś lekcje, więc to popołudnie dla nich jest takim popołudniem już formacyjnym typowo. O szesnastej piętnaście mamy czytanie duchowne, więc ponieważ mamy żyć Słowem Bożym, reguła mówi, że mamy karmić się nim cały czas, cały czas mamy je nosić w sercu, jak Maryja, więc to jest też taki czas, kiedy każda z nas w celi pochyla się nad Słowem Bożym, czasem też jakieś komentarze ojcowie Kościoła, więc jakby staramy się napełniać wtedy właśnie tym, co daje nam Pan. I o godzinie siedemnastej zaczyna się następna, następna, następny blok taki modlitewny, właśnie znowu ta druga godzina rozmyślania. W przeciwieństwie do porannej możemy ją spędzić też poza chórem, czyli niektóre siostry zostają w celi. Jeśli ktoś jest śpiący czy zmęczony, może chodzić po ogrodzie, żeby nie zasnąć. Więc każda z nas wybiera Taki dogodny dla siebie sposób przeżycia tej modlitwy. Mamy też pustelnię w, na, na górze, w klasztorze z Najświętszym Sakramentem, więc niektóre siostry bardzo lubią tam chodzić w tym czasie. O godzinie osiemnastej są nieszpory. Po nich czytamy Słowo Boże, które będzie na następny dzień. I jak już się nakarmimy tym słowem, to idziemy na kolację. Po kolacji znowu jest rekreacja wieczorna, nieco krótsza niż ta południowa. I o dziewiętnastej trzydzieści rachunek sumienia i kompleta. Kiedy się kończą, o dwudziestej jest dzwon na wielkie milczenie. To jest dla nas taki wyjątkowy czas, kiedy już zostawiamy wszystkie prace. To właśnie ponieważ o dwudziestej pierwszej zaczynamy ten nowy dzień, więc jakby to milczenie jest takim bezpośrednim przygotowaniem, jakby w milczeniu czekamy na to, co nam przyniesie Pan. Siostry są zazwyczaj wtedy w celach. W klasztorze jest taka cisza, jakby nikt tu nie <laughs> mieszkał. To jest też taki czas, który każda z nas może przeznaczyć na to, co jest dla niej jakąś, jakimś takim wypoczynkiem. Siostry na przykład czytają jakieś książki jeszcze, czasami piszą listy, różne, różne rzeczy, na które jakby nie ma czasu w ciągu dnia, można wtedy zrobić, z tym zastrzeżeniem, że już to nie jest typowa praca i to ma nas też jakby zrelaksować. Święta Matka bardzo była taka trzeźwo stąpająca po ziemi, wiedziała, że żeby utrzymać takie dobre życie modlitewne, dobrze słuchać Pana Boga, te, mamy być jak struny tak dobrze napięte, natomiast żeby nie przesadzić z tym <laughs> napięciem, żeby nie puściły, ale też żeby nie były za luźne, więc planując to, ten rozkład dnia, bardzo dużą harmonię zachowała właśnie między odpoczynkiem, pracą, życiem siostrzanym, życiem w samotności. Jedyne, co ma nie ustawać, to modlitwa. Mówię, to, to jest życie przy, przy Panu Jezusie i jakby ta świadomość, że jesteśmy z Nim pod jednym dachem, gdzieś cały czas ma nam y, towarzyszyć.
To niezwykle rozbudowany plan dnia, trzeba przyznać. Na wszystko jest czas, jak wiadomo.
Mhm.
Mm, ale siostro, dlaczego Karmel? Dlaczego siostra wybrała właśnie Karmel? Spośród różnych zgromadzeń, różnych powołań, dlaczego Karmel?
Był taki moment w moim życiu, bardzo późno w ogóle odkryłam powołanie, bo dopiero w połowie studiów. Odkryłam spojrzenie i to było dla mnie niesamowicie zaskakujące, bo Sama w tym czasie, jakby właśnie robiąc to, co kocham od, od dzieciństwa, życie poświęciłam muzyce, więc na studia też poszłam, na studia muzyczne. Więc w zasadzie fortepianowi poświęciłam wszystko i w połowie studiów w zasadzie już tak, tak stabilizowało mi się to życie. Wiadomo, szukałam drugiej połowy i pamiętam, że jeden z Dominikanów kiedyś no, rzucił nam takie wyzwanie, czy jak się modlimy bądź wola Twoja, to naprawdę dajemy Panu Bogu taką czystą, białą kartkę. I doszłam do tego, że w zasadzie, no tak, ja szukam drugiej połowy i, w zas- i mówiąc bądź wola Twoja, mam już jakiś konkretny obraz. <laughs> Może bez koloru włosów, <laughs> ale, ale myślę, myślę właśnie, myślę o mężu. I w tamtym momencie, kiedy rzeczywiście odważyłam się tak pomodlić, właśnie odkryłam, że jest jakieś spojrzenie, które towarzyszy mi od długiego czasu, a ja w ogóle w tą stronę nigdy nie patrzyłam. I dla mnie jakby szokiem było, jakie to jest spojrzenie, że to jest naprawdę spojrzenie pełne miłości i pasji, że, że ktoś mnie pragnie. Więc no, to był taki, taki spory przełom w moim życiu. I myślę, że dlatego też wybrałam Karmel, ponieważ jakby ta oblubieńczość, takie pełne oddanie się bardzo mnie pociągało. Właśnie taka totalność Karmelu, wszystko za wszystko. Myślę, że jak, jak kobieta kocha, to chce, chce dać po prostu siebie całą i w Karmelu jakby dla mnie to, mam tą pewność, że ten mój dar zawsze będzie przyjęty, że nigdy osoba, którą kocham, nie powie mi, że już przeszło, że pojawił się ktoś nowy. To mnie bardzo pociągało w Karmelu, ale też właśnie ta szczególna modlitwa za Kościół i kapłanów. Bardzo dużo dobra doświadczyłam od, od różnych księży, więc Karmel przez to też mnie bardzo pociągał, że chciałam, chciałam się modlić za kapłanów.
I znalazła siostra tą miłość, której, którą szukała od, od początku, można powiedzieć.
Tak. Tak, i to zakochanie jeszcze nie przeszło, więc <laughs> nie przeszło.
Nie, nie przeszło. <laughs> Nie przeszło.
Myślę, że, że to jest też, też tak, takie wielkie szczęście w Karmelu. Właśnie to, że to jest wszystko cały czas takie świeże.
Cały czas jakby ta miłość, ona, ona zmienia oblicze, ale jakby nie ustaje. To jest niesamowite właśnie, kiedy oblubieńcem jest miłość. Mam też taki predykat w zakonie, jestem siostrą od miłości ukrzyżowanej.
O proszę, to, to miłość siostrze patronuje.
Tak, tak.
Słyszeliśmy, że jest siostra mistrzynią nowicjatu.
Tak.
Dlatego myślę, że nikt lepiej nam nie przybliży, jak wygląda formacja w Karmelu.
Mhm. W zasadzie ona nigdy nie ustaje, to tak aż do ostatniego tchnienia gdzieś yy, mamy tą świadomość, że Słowo ma nas nawracać, mamy się stawać podobne do Jezusa. Yy, no a klauzura nas bardzo mocno zderza yy, z naszymi różnymi wyobrażeniami o sobie, o Panu Bogu, o innych. Yy, na początku to jest dosyć miażdżące, <laughs> jak się odkrywa tą prawdę. Natomiast kto ma odwagę i wytrwa, to, to świadcza rzeczywiście, jak, jak ta prawda wyzwala. I formacja początkowa trwa dziewięć lat. Do dziewięć lat przygotowujemy się do złożenia ślubów wieczystych. Pierwszy rok to jest aspirantura, jeszcze kandydatki mają taki kontakt z nami, nie mieszkając tutaj w, w klauzurze. Natomiast mają możliwość na jakiś krótki czas wejść, zamieszkać z nami, żeby też skonfrontować swoje oczekiwania z tym, co jest tutaj, jakby jak to życie wygląda, a jakie sobie wyobrażają. Jeśli rzeczywiście rozeznają, że wchodzą, to zaczynają postulat, on trwa rok. Jest takim stopniowym przechodzeniem z tego, co, co było, do, do życia w Karmelu. Rzeczywiście ja tak też obserwuję, że Pan Bóg bardzo, bardzo kocha te procesy, więc jakby moim zadaniem też jest bardziej towarzyszyć i patrzeć po prostu na to, co On robi. On jest mistrzem sióstr, także bardzo pięknie działa i to jest ogromnie wzruszające patrzeć właśnie, jak, jak łagodnie, jak dobrze prowadzi. Po postulacie siostry rozpoczynają dwuletni nowicjat, wtedy tak bardzo mocno wchodzą w duchowość Karmelu. To już jest takie bezpośrednie przygotowanie do złożenia ślubów. I właśnie po dwuletnim nowicjacie składają śluby i odnawiają je co roku przez pięć lat właśnie aż do, aż do ślubów wieczystych. I cała formacja w zasadzie Ma nas upodabniać do Jezusa, żebyśmy rzeczywiście były Jezusowe. Bardzo pięknie to ujęła jedna z francuskich karmelitanek, święta Elżbieta od Trójcy Przenajświętszej. Ona powiedziała, że mamy stać się jakby drugim człowieczeństwem dla Jezusa, w którym On może jeszcze raz powtórzyć wszystkie swoje tajemnice. Więc jakby to, to, to bycie taką bardzo Jezusową, do tego wszystko zmierza w naszej formacji.
Gdy przychodzi się do rzeszowskiego Karmelu, to na pewno rzucają w oczy się kraty. No, ktoś mógłby powiedzieć, że trochę jak w więzieniu. A jak to wygląda z siostry perspektywy?
Tak paradoksalnie nigdzie nie znalazłam takiej wolności jak za tymi <laughs> kratami. I współczuć mi ich, się śmieję, że to trochę tak jakby współczuć dwojgu zakochanym w sobie ludziom, kiedy nareszcie zostają sami. <laughs> Także jest, jest to rzeczywiście ogromna radość, bliskość. Po prostu jestem z Jezusem pod jednym dachem, z tymi, które jakby wybrały też ten sam cel. Każda droga jest inna, bo też każ-, każdą z nas inaczej prowadzi. Natomiast po prostu to, że mogę się z nim nie rozstawać. Czasami myślę o dzieciach, jak mówią, mamo, nie, nie idź do pracy, prawda, zostań. No i jakby to pragnienie my możemy zrealizować, czyli po prostu możemy zawsze, zawsze być przy nim. Także kiedyś się bardzo tłumaczyłam z tych krat. Pamiętam, że wstępując do Karmelu było wiele takich rozmów i z pomocą przyszedł mi święty Jan Paweł drugi. Pamiętam, że przeczytałam jego przemówienie do karmelitanek w Lisieux, w którym tak gorąco prosił: ja was błagam, nie tłumaczcie się z miłości, z miłości nie trzeba się tłumaczyć.
Myślę, że rozbiła siostra bank tą odpowiedzią.
Tak. <laughs>
Nasza audycja nawiązuje w swojej nazwie do radości, o której siostra często wspominała, ale też o, od siostry emanuje taka naturalna radość, cały czas tu śmie- jesteśmy uśmiechnięci. Co, co siostrze sprawia największą radość w pełnieniu siostry powołania?
Bycie kochaną, ta pewność, że jestem kochana w całym swoim ubóstwie, którego doświadczam tutaj, tutaj w Karmelu i jakby, że ta miłość jest właśnie taka bezwarunkowa, że ona nigdy nie ustaje. Po prostu za-, zaczęłam niebo na ziemi. Mogę żyć tym, kto będzie moim niebem. To jest niesamowite. Myślę, że to jest źródłem największej radości.
Dziękujemy za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Jeśli, jeśli ktoś szuka prawdziwego szczęścia i miłości, zapraszamy do Karmelu, szczególnie y, młode dziewczyny czy kobiety poszukujące, jak ta siostra się wyraziła, prawdziwej, niekończącej się miłości.
Tak. Miłości, tak.
Szczęść Boże. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.